Moi drodzy, gromadzimy się dzisiaj w Świątyni Opatrzności, aby modlić się i dziękować Bogu za świętej pamięci papieża Franciszka, który w drugi dzień świąt wielkanocnych odszedł do domu Ojca. Przez dwanaście lat ostatnich prowadził Kościół Chrystusowy i był to bardzo oryginalny, bardzo podobający się ludziom na całym świecie, mądry, otwarty pontyfikat, w którym papież Franciszek chciał być blisko każdego człowieka, zwłaszcza człowieka potrzebującego, człowieka wykluczonego. To był pontyfikat, w którym rzeczywiście o sprawach trudnych, także trudnych Ewangelii i nauki Kościoła, papież Franciszek, nie zmieniając niczego, potrafił mówić do ludzi jako duszpasterz Kościoła w sposób nowy, zrozumiały, przynajmniej nie hermetyczny w tym znaczeniu, że zrozumiały tylko dla niektórych. Po ludzku przygotował nas na swoje odejście, ponieważ i miał swoje lata, a równocześnie przeżył wiele trudnych, chorobowych dni, zwłaszcza w ostatnich miesiącach. Także byliśmy przygotowani na to, że zbliża się ten okres, który nazywamy końcem pontyfikatu. Ale chciałbym zwrócić uwagę na ten ważniejszy sposób przygotowania nas i siebie do swojej śmierci. Jeszcze w Wielkanoc, kiedy życzył wszystkim zgromadzonym na placu Świętego Piotra dziesiątkom tysięcy ludzi dobrej Paschy, kiedy wypowiadał te włoskie słowa, to miał na myśli dobrych świąt wielkanocnych, które nazywamy świętami paschalnymi. Ale kto się wgłębi w te słowa, co to znaczy Pascha Pana i co to znaczy nasza Pascha, to można powiedzieć, że papież sobie i wszystkim życzył dobrego przejścia z życia ziemskiego do życia wiecznego. Bo Pascha Pana Jezusa polegała na tym, że z życia ziemskiego jako wcielony Bóg i człowiek przez mękę, śmierć na krzyżu, Wielki Piątek, przeszedł do życia w zmartwychwstaniu. I to przejście nazywamy Paschą. Ale każdy z nas, który wierzy w to, że Chrystus zmartwychwstał i drogę nam otworzył do nieba, doskonale wiele razy w życiu przechodzi takie, taką Paschę, takie przejście. Wtedy, kiedy przyjmujemy sakrament chrztu, przechodzimy z grzechu do życia w wolności, stajemy się dziećmi Bożymi. Kiedy przyjmujemy sakramenty święte, chociażby sakrament pokuty, przechodzimy z niewoli grzechu do wolności dziecka Bożego i wreszcie każdy z nas w pewnym momencie swojego życia przejdzie po raz ostatni z tego ziemskiego świata do życia w zmartwychwstaniu razem z Chrystusem. I o tym powinniśmy pamiętać zawsze, a zwłaszcza pamiętać w taki dzień jak Wielkanoc czy oktawa Wielkanocy. I właśnie papież, kiedy mówił dobrej Paschy, dobrego przejścia, to mówił to sobie i mówił to nam wszystkim, wierzącym w Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. I to jego objeżdżanie placu Świętego Piotra po raz ostatni, żegnając się z ludźmi, wyczuwał, że więcej już ich nie będzie widział. Miał bardzo zmęczoną twarz. I to błogosławieństwo z trudem podniesionej ręki uczynione na lodży papieskiej Urbi et Orbi, miastu i światu, świadczy o tym, że był dobrze duchowo przygotowany na przejście do domu Ojca. I dzisiaj tu w Świątyni Opatrzności, która jest między innymi po to, żeby Bogu dziękować i Panu Bogu powierzać wszystkie nasze sprawy. Dzisiaj dziękujemy Bogu za ten pontyfikat i powierzamy Panu Bogu w Jego wielkim miłosierdziu papieża Franciszka w całym jego długim życiu dla Kościoła, jako księdza, biskupa, papieża.
A ponieważ musimy to przyznać, niestety i to wszędzie w Polsce, w każdej parafii, w każdym mieście, w każdym kościele jest nas znacznie mniej w tym dziękczynieniu niż było dwadzieścia lat temu, kiedy umarł papież Jan Paweł drugi, to musimy tym głośniej wołać i tym głośniej dziękować, bo rzeczywiście ten papież Franciszek, papież z Argentyny, zasługuje na to, żeby mu dziękować, dziękować Bogu za niego, dlatego że niewątpliwie wniósł do Kościoła pewne nowe sposoby prowadzenia Kościoła. Czasem dla niektórych były za rewolucyjne, ale nowe, które pootwierały pewne procesy rozumienia Kościoła jako wspólnoty, jako ludu Bożego, ale równocześnie pootwierały pewne procesy jako <clears throat> Kościoła otwartego na ludzi świeckich, otwartego na kobiety. Bo myślę, że w odnowie po Soborze Watykańskim drugim, który te tematy wszystkie dawno podkreślał i omawiał w dokumentach, mamy jeszcze, jak to mówił papież Franciszek nieraz, mamy jeszcze wiele do zrealizowania z Soboru Watykańskiego drugiego, który się skończył sześćdziesiąt lat temu, zanim zaczniemy myśleć, czy zanim zaczniemy mówić o potrzebie nowego Soboru. Zrealizujmy, mówił papież, ten, który był. I on nas na te drogi wprowadził. Oczywiście w wielu sprawach, tak jak to bywa, że ludzie, którzy przykładają do papieża miary swoich poglądów, swojej wiedzy. Papież, kiedy mówił wprost ewangelicznie, tak jak Chrystus chciał mówić i mówił, nie był zrozumiały. To dotyczyło czy mowy papieża o wojnie, czy nawet wtedy, kiedy niedawno przed swoją śmiercią pisał list do biskupów amerykańskich, w którym się upominał o migrantów, o Meksykańczyków wyrzucanych z Ameryki. Spotkało go to wiele przykrości ze strony i władz amerykańskich, ale wiedział, że nie wolno mu milczeć.
Bo ludzie swoje poglądy zmieniają. Tak samo zmieniają na temat migracji, na temat rozmaitych spraw według jakiejś tam poprawności czy potrzeby. Natomiast Kościół powinien głosić niezmienną naukę o tym, żeby być przy ludziach pokrzywdzonych, uciemiężonych, czy usuwanych i wyrzucanych. I papież takim był. Tu się rodzi nasze pytanie. Czy pytanie o nas i do nas. Czy czasem dla tak zwanego świętego spokoju, żeby się komuś tam nie narazić, nie milczymy zbytnio wtedy, kiedy trzeba wołać o miłości ewangelicznej. I takich sytuacji w życiu papieża Franciszka było sporo. Kiedy dziękujemy Panu Bogu za niego, to mamy świadomość tego, że były takie czy inne rzeczy, z którymi także niejednokrotnie my sami się nie do końca zgadzaliśmy, ale dziś, w momencie jego śmierci, po jego śmierci, chcemy starać się głębiej zrozumieć, jakich wartości papież Franciszek bronił. I aż szkoda, że ten, który tak zabiegał o pokój w różnych miejscach świata i w Palestynie, w Gazie i w Ukrainie, nie doczekał się tu na ziemi tego spokoju i tego pokoju. Kiedy słuchamy dzisiaj czytań tej mszy świętej, Ewangelii i dziejów apostolskich, one są jedną wielką zachętą do dawania świadectwa o zmartwychwstaniu. Pan Jezus mówi do niewiast: nie zatrzymujcie mnie, bo jeszcze nie wróciłem do Ojca. Apostołowie głoszą odważnie Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego zaraz po zesłaniu Ducha Świętego. Czynią to, narażając się na takie czy inne szykany. Na niczym bardziej papieżowi nie zależało, jak na tym, żeby Ewangelia była głoszona wszystkim, by była głoszona na tak, tak zwanych peryferiach wszelakich, czyli wśród ludzi uciemiężonych, odrzuconych, ale by była głoszona także wszędzie tam, gdzie ludzie weszli na peryferię, ponieważ dosięgnęła ich laicyzacja, sekularyzacja i przestali słuchać o Panu Bogu, albo przestało, przestano im mówić o Panu Jezusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym.
Niechże więc ten święty, ten papież Ojciec Święty będzie dla nas przykładem takiego głoszenia Ewangelii wszystkim tym, którzy są w Kościele blisko Chrystusa, tym, którzy są na obrzeżach, a także tym, którzy są często już poza Jego obrębem. A w tej mszy świętej dziękujmy Opatrzności Bożej za ten pontyfikat i prośmy o miłosierdzie Boże dla papieża Franciszka.